Gościcie Państwo na Forum Liderów Banków Spółdzielczych, co jak rozumiem nie jest przypadkiem. Powiedzmy zatem, co macie do zaoferowania sektorowi i jakie funkcjonalności, jakie benefity dzięki temu mają szansę uzyskać wasi klienci. Myślę o bankach spółdzielczych.
Profesjonalny wywiad gospodarczy to bardzo Skarbiec to bardzo unikatowy podmiot na rynku polskim. Nie śmiem tutaj jakoś dywagować za bardzo nad tym, że prawdopodobnie jeden, który jedyny w zasadzie, który na rynku polskim oferuje tak szeroki zakres usług w zakresie przygotowywania, realizacji i nadzorowania systemów bezpieczeństwa, zarówno jeżeli chodzi o obrót gospodarczy, jak i współpracę z różnego rodzaju kontrahentami, zarówno w kraju, jak i poza granicami. Oferujemy projektowanie dedykowanych systemów bezpieczeństwa, zarówno ochrony fizycznej, jak i ochrony obrotu gospodarczego w połączeniu przede wszystkim w dużej mierze z obsługą prawną, dlatego że Profesjonalny Wywiad Gospodarczy Skarbiec bardzo ściśle współpracuje z kancelarią prawną Skarbiec, która zajmuje się sensu stricto doradztwem w zakresie obrotu gospodarczego prawnym. W związku z tym tak naprawdę jesteśmy jedynym podmiotem na rynku polskim, który oferuje tego typu usługi w bardzo szerokim zakresie, od obsługi prawnej, od obsługi finansowej, aż do bardzo skomplikowanych systemów bezpieczeństwa. Obsługujemy bardzo wiele podmiotów gospodarczych w Polsce, dużych partnerów i dużych przedsięwzięć gospodarczych. Potrafimy zapewnić im bezpieczeństwo w, na terytorium Polski czy poza terytorium Polski w, we współpracy z różnego rodzaju kontrahentami.
Jak zatem skalibrować waszą ofertę dla potrzeb szczególnego klienta, jakim jest bank lokalny?
Banki lokalne cechują się przede wszystkim elementarnym podejściem do swojego klienta i oferują mu bardzo indywidualne usługi. Nasz profil działalności też jest skierowany do bardzo indywidualnych potrzeb naszych klientów. W związku z tym widzimy tutaj taką możliwość nawiązywania bardzo szerokiej współpracy z bankami, gdyż szczególnym walorem dla nas jest jakby współpraca bezpośrednio z klientem. Nie chcemy być anonimowi, nie chcemy być postrzegani jako we współpracy, nie wiem, z różnego rodzaju pośrednikami czy ewentualnie podwykonawcami. Cechuje nas to, że współpracujemy bezpośrednio z klientami. Takim elementem cechują się banki spółdzielcze i tutaj widzimy możliwość współpracy w tym zakresie.
Rozumiem z tego, że w ramach szerokiej palety usług możecie zindywidualizować swoją ofertę, skalibrować ją pod potrzeby konkretnego klienta i specyfikę jego biznesu.
Dokładnie tak. To, co powiedziałem, podchodzimy bardzo indywidualnie. Projektujemy swoje działania od systemu bezpieczeństwa, tak jak powiedziałem, aż po kwestię badania bardzo szczegółowego potencjalnych kontrahentów indywidualnie. Każda taka usługa jest dostosowana do potrzeb klienta. Nie mamy bardzo spersonalizowanych usług w postaci, nie wiem, szerokiego spektrum. Przede wszystkim klient, przede wszystkim potrzeby klienta i wówczas dopiero przedstawiamy swoją ofertę i środki, jakimi dysponujemy, a dysponujemy bardzo znacznymi środkami i w kraju, i poza granicami, i wówczas oferujemy konkretną dla, usługę dla konkretnego klienta.